Dlaczego zamawianie u copywritera czy firmy copywritingowej jednego tekstu w ogóle nie działa? Dlaczego zamawiając jeden tekst, czy nawet trzy teksty, które gdzieś tam wrzucisz, prawdopodobnie nie przyniesie żadnego rezultatu? Między innymi o tym opowiadałem w rozmowie na kanale Business Backstage, którego byłem gościem i do tej rozmowy odsyłam Cię w linku poniżej, natomiast jako zajawkę chciałbym przypomnieć fragment, w którym tłumaczę właśnie, dlaczego na zamawianie tekstów potrzeba popatrzeć w szerszej perspektywie i zamawianie pojedynczych treści mija się z celem i jest marnowaniem pieniędzy. Zapraszam do materiału.
Dlatego mówię, no to też nie chodzi o to, żeby na siłę z kogoś coś wyciągnąć, albo czasami jak próbuje, ktoś chce złożyć jakieś zamówienie, no chce parę tekstów, które będą perswazyjne, które będą sprzedawały, no i na to też znowu trzeba popatrzeć z różnych perspektyw, no bo to raczej nie jest tak, że się przygotuje jeden tekst, niech on będzie super, ale strategia jakby contentowa to jest też duża rzecz i trzeba nad to, tak jak wcześniej wspomniałem na przykład, czyli tworzymy treści, które gdzieś tam linkują do lead magnetu, to zapisuje do listy mailowej i tak dalej. I dużo różnych rzeczy wokół trzeba zrobić, a nie wystarczy wrzucić tylko jednego tekstu. I ktoś przychodzi do mnie i mówi, no to chciałbym jeden taki tekst, a my proponujemy mu całe rozwiązanie szersze, które rzeczywiście będzie skuteczne, a nie żeby on tylko wydał pieniądze, dostał tekst, no i tak nic się przy tym nie zrobi.